Tegoroczne Dni Przemkowa były skromniejsze niż w poprzednich latach. Na scenie w Parku Miejskim wystąpiły w większości miejscowe zespoły.
To fragment występu zespołu Marzenie. Podczas Dni Przemkowa pokaz samoobrony zaprezentował miejscowy klub Gladiator. O tych zajęciach mówiliśmy niedawno na naszej antenie. Na scenie wystąpiła także grupa teatralna działająca w Przemkowskim Ośrodku Kultury.
Zaprezentujemy sketch Kabaret Moralnego Niepokoju w naszym wykonaniu pod tytułem Drzwi.
Niech pan teraz zamknie oczy i pan sobie wyobrazi, że pan stoi przed tymi drzwiami. Za panem leży sześć, no siedem cielaków.
To trzeba trochę poświęcić na to czasu.
Właściwie bazujemy na wszystkim, ale y, często odbiegamy od rzeczywistego scenariusza.
Grupa teatralna Integracja prowadzona jest od czterech lat przez panią Lucynę Mazur. Skupia ona głównie dzieci i młodzież z naszych szkół.
Na początku to my przedstawiliśmy jasełka. Było bardzo dużo chętnych, a...
Do występowania.
Tak, a miała brać udział tylko podstawówka, więc stworzyliśmy taką grupę teatralną.
Podczas Dni Przemkowa wystąpił również romski zespół Łacibach. Impreza od kilku lat odbywa się w majowy weekend. W tym roku Dni Przemkowa były jednak nietypowe, choćby dlatego, że trwały jeden dzień.
Zazwyczaj jest to u nas święto dwudniowe, ale z powodu jutrzejszej uroczystości, czyli beatyfikacji Jana Pawła drugiego, myślę, że mieszkańcy z Przemkowa razem z całym krajem, z całym światem katolickim będą chcieli przeżywać właśnie tą beatyfikację.